Dzień dobry w kolejnym vlogu. Ja nazywam się Adrian Kilar i dzisiaj nadaję prosto z Chicago. Przylecieliśmy tutaj prosto z Los Angeles, dlatego że mam tutaj siostrę od 15 lat, która ma też trójkę dzieci, więc czas tutaj spędzamy dość intensywnie, ale dzisiaj wybraliśmy się do centrum. Mamy w planie zaraz wyjechać na Willisa. Kiedyś ten wieżowiec nazywał się... Jak on się nazywał? Sears Tower, właśnie, Sears Tower się nazywał. Gdzieś tutaj jest Sandra.
Wyprzedali wszystkie maski w downtown.
Ja pierdzielę. To samo było w Palatine. Tu też nie ma?
Nie ma nigdzie w downtown, w żadnym sklepie nie ma masek. Wszystko wyprzedali.
O matko.
No.
Ja cię wpierdziula. Chicago leży w Illinois. Są tutaj inne podatki i można to zauważyć od razu na stacjach benzynowych, bo paliwo nie kosztuje 3,80 za galon, tylko 2,70. Czyli prawie dwa razy mniej niż w Polsce. W Ameryce bardzo popularne są loterie i też zdrapki. Więc spróbujmy szczęścia. 105, 102. Serio wiele osób tutaj kupuje. Już trzecia osoba brała zdrapkę. Teraz my. No niestety. Ze Stanami wiąże mnie pewna sentymentalna historia, pewna więź. A mianowicie <clears throat> moi pradziadkowie, którzy nazywali się Koperniak, przybyli tutaj na początku XX wieku, wtedy kiedy były wielkie migracje z Europy. Pracowali w fabryce pod Nowym Jorkiem, a następnie wrócili po pierwszej wojnie do Polski.
Ciężko to sobie wyobrazić, że w tym mieście mieszka tyle osób co w Rzeszowie, bo 200 tyle Polaków. 200 tysięcy, 7 prawie procent populacji stanowią Polacy. Znajduje się tutaj już co prawda nieaktywne pod tym względem osiedle Jackowo, gdzie swego czasu były tylko i wyłącznie sklepy polskie, polskie szyldy. Przyjechaliśmy tamtędy wczoraj wieczorem, szwagier nas tam zawiózł, przewiózł po tamtych okolicach i okazuje się, że Polacy przenieśli się po prostu wyżej na północ, a Jackowo zostało niemalże w 100% zamienione w dzielnicę meksykańską. Trzeba też wiedzieć, że ogromna ilość naszych rodaków mieszka tutaj, przebywa nielegalnie. Przyjechali na 3 miesiące, pół roku, a zostali na długie lata. I tak oto dotarliśmy pod Willis. Właśnie nam tutaj ochroniarz powiedział, żebyśmy podnieśli statyw, bo wtedy nie jest on uważany jako produkcja komercyjna i możemy w ten sposób kręcić, a gdy stoi kamera na statywie, to nie bardzo. W każdym razie jesteśmy pod Sears Tower Willis od 2009 roku. Najwyższy wieżowiec w Ameryce Północnej do linii dachu, 108 pięter i 442 metry. Zobaczmy, jak wygląda to miasto właśnie z tej wysokości. Sears Tower, dzisiaj Willis, do 2013 roku był najwyższym drapaczem chmur w Stanach, a od właśnie 2013 to miano przypada One World Trade Center w Nowym Jorku. To co, idziemy kupić bilety. Ciężko w to uwierzyć, że ten wieżowiec ma już prawie 50 lat, bo dokładnie w 1970 zaczęto budowę, która trwała 3 lata. Bilet okazuje się, że kosztuje 26 dolarów, ale przez internet udało się znaleźć o 5 dolarów tańszy, więc zaoszczędziliśmy dyszkę. Okazuje się, że wieżowiec Willis jest o 30 metrów wyższy od World Trade Center dawnych, więc jestem bardzo ciekaw, jakie to jest wrażenie. Nigdy nie byłem jeszcze na tak wysokim budynku. Green screen. Bramki nas czekają tutaj. Fajnie, tutaj można porównać wysokości. Jedziemy windą, która niemalże prawie pół kilometra przemieści nas w minutę. No chyba że będzie wiało, to wtedy w 90 sekund.
Welcome to the Skydeck. You're on your way to the top of the tallest building in the Western Hemisphere.
Jej prędkość to 18 mil na godzinę.
Along the way, you can watch.
Jak się chodzi tak pomiędzy tymi wieżowcami po ulicach, to nie czuć tego, w jakiej się jest dżungli, bo te drzewa, te wieżowce niczym drzewa zasłaniają całą resztę, a dopiero od góry teraz zdajemy sobie sprawę, którędy szliśmy i jak wiele wieżowców nas otaczało. Żegnam się już z Wami, dziękuję Wam bardzo serdecznie za komentarze, łapki w górę. Kończymy ten vlog. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam z Chicago. Trzymajcie się. Cześć!